Muszę w gorącu tak żyć. Upał zalewa mi myśl, a w mojej głowie coś wrze. Żar myśli tłok topi mnie. Niby zwyczajne są dni, a jednak trudno mi z tym, że codziennie gonią mnie sny. Odpocznę kiedyś, nie dziś. Może na moment się da nacisnąć stop, potem start. Rakietą myśli mknę gdzieś. Nie zdążę wysiąść, to wiem. Niby zwyczajne są dni, a jednak trudno mi z tym. Największą inspiracją jest po prostu muzyka, to jest pierwsza rzecz, a dwa to czyli jakby duża ilość muzyki, którą słucham, e, i to są i polscy artyści, i zagraniczni, i tak naprawdę jeśli chodzi o gatunki, to jest bardzo, bardzo e, szeroko pojęte, więc tutaj nawet nie ma chyba sensu, żeby się jakoś tak bardzo skupiać na gatunkach, natomiast oprócz samej muzyki, która myślę, że jest dużą częścią takiej inspiracji, to jest tak jakby dostrzeganie wszystkiego, co jest dookoła, czyli przypatrywanie się temu, tym różnym sytuacjom, tego, co nas otacza. Często właśnie gdzieś tam towarzyszy mi, e, może nie fizyczny notesik, ale, ale gdzieś tam notatki w telefonie, gdzie które, z, z, jakieś takie pojedyncze frazy, które przychodzą do głowy a propos tekstów właśnie, sytuacji. Taka codzienność i taka uważność trochę na to, co nas otacza, jest dla mnie też inspiracją. Szukam przez otwarte korytarze pełne wrażeń. Biegnę tam, gdzie tych zdarzeń, co zawiodłam, nie kojarzę. Tam wiem, w życiu nie ma nic na pewno, a co mi dane, to przede mną, przede mną. Tam wiem, w życiu nie ma nic na zawsze. I tak się cieszę, że tu mam ciebie.
Cieszymy się, że zostaliśmy docenieni tacy, jacy jesteśmy, bo myślę, że bardzo mała część naszego wizerunku, myślę, że w głównej, dużej mierze nieświadomie, jest czymś, co nas nie dotyczy na co dzień, a większość jest po prostu nami i tym, w jakim stopniu możemy sobie pozwolić na coś, żeby czuć się naturalnie.
Boję się,
Że zbraknie mi na ciebie łez. O no, no, a jeśli nie, to tandetne łzy z litości. Zachodzę w głowę, lepiej z tobą czy bez ciebie i
To, że zostało docenione coś, co stworzyłeś sam od początku do końca, jest na pewno czymś niesamowitym. Aczkolwiek myślę, że najfajniejsze w tym wszystkim jest to, jacy tu są ludzie super i właśnie jacy świetni artyści są w ogóle tutaj zaproszeni, więc, więc tak, myślę, że atmosfera wygrywa mimo wszystko.
pomocy. Zgubiłam twój wzrok. Pomocy, pomocy.
My, tacy początkujący artyści, walczymy o ten rozgłos i dla nas naprawdę każdy artykuł, każdy głos jest bardzo ważny. Ja jak wydaję swoje utwory i one tam sobie mają swoje premiery, to zawsze czekam po prostu, aż poleci w radiu i dosłownie sobie włączam powiadomienia, żeby usłyszeć, jak ktoś mówi o tej twórczości. Więc y, taki konkurs to jest jakby kulminacja tych wszystkich momentów.
Muzyk koncertując i spotykając się za każdym razem z publicznością, e, otrzymuje albo nie tego samego rodzaju walidację i, e, mm, i jakiś tam stopień uznania. To, że w ogóle ktoś przychodzi na koncerty i potem czasami podejdzie, wymieni się doświadczeniami, myślę, że to ma równie duże znaczenie jak docenienie na konkursie.
Bardzo nam zależy na pokazywaniu się przede wszystkim poza lokalną sceną, poza sceną trójmiejską. Dlatego właśnie takie miejsce jak Centrum Kultury w Świeciu jest idealną okazją, żeby pokazać się tutaj w województwie sąsiadującym. Poza tym są tutaj znajome zespoły.
Przyjechałem ze swoją twórczością, to na pewno. E, dokładniej z dwoma utworami z mojego najnowszego albumu, który wypuściłem rok temu w październiku. E, są to obydwie, obydwie te piosenki są o moim życiu, o moich przeżyciach, lepszych bądź gorszych, lepszych bądź gorszych właśnie, tak.
Już jest niewiele takich miejsc, gdzie odbywają się takie konkursy, gdzie młody artysta ma szansę zaprezentować, i tu jest nacisk na to, swoją twórczość. To nie jest program typu talent show, że ktoś przychodzi i śpiewa covery, tylko prezentuje swoje piosenki i to jest ogromna wartość dodana.
Odpocznę dzisiaj krok w tył.
W tym roku do konkursu zakwalifikowało się dziewięć zespołów, artystów, którzy są na początku swojej drogi, ale ze znakomitym warsztatem. I dzisiaj ten finał, czyli koncert zespołu Raz, dwa, trzy i koncert laureata. Tak jak pani wspomniała, rzeczywiście wszyscy czekamy na ten koncert, bo to jest trasa jubileuszowa zespołu z okazji trzydziestopięciolecia na scenie. Także przed nami niezwykła uczta i myślę, że tylko możemy sobie życzyć, żeby ten wieczór skończył się tak, jak się zapowiada.